Na podstawie wykresu mamy ocenić prawdziwość podanych zdań. W tym zadaniu została przeprowadzona ankieta, zostało zadane pytanie, jaka jest Twoja ulubiona pora roku. No i mamy te odpowiedzi przedstawione na wykresie. Nie mamy podane w treści polecenia, ile osób bierało udział w tej ankiecie, więc na początku pierwszą rzeczą musimy się o tym dowiedzieć. Odczytujemy to z wykresu, skoro mamy tutaj liczbę osób, czyli pierwszą rzeczą, którą mamy tu jesień, zagłosowało 4 osoby, jeśli chodzi o zimę zagłosowało 7 osób, jeśli chodzi o wiosnę to jest to 5 osób, natomiast o lato to zagłosowało tutaj aż 12 osób. Dodamy te wszystkie osoby i w ten sposób otrzymamy wartość wynoszącą na 28 osób i możemy sobie tutaj to zapisać, czyli łączna liczba osób biorących udział w tym badaniu. No i teraz zima jest ulubioną porą roku dla mniej niż 24% liczby osób ankietowanych. Zobaczmy, na zimę zagłosowało 7 osób, czyli 7 z 28. Jak to zamienić na procent? No możemy to przemnożyć ten ułamek razy 100%. Jak przemnożymy to razy 100%, to w tej sytuacji 7 28 możemy zapisać, skrócić ten ułamek i zapisać jako 1 czwartą razy 100%, a 1 czwarta razy 100% to jest 100 czwartych, czyli w tej sytuacji będziemy mieć 25%. Czy jest to odpowiedzią w tej sytuacji, skoro jest mniej niż 24%, a w tej sytuacji mamy 25%, jest to odpowiedzią fałszywą. Lato jest ulubioną porą dla roku dla 3 siódmych liczby osób ankietowanych. Lato na lato zagłosowało 12 osób, czyli w tej sytuacji 12 osób z 28. No i wystarczy ten ułamek w sumie skrócić w tej sytuacji, czyli mamy 12 28, możemy skrócić przez 4, czyli otrzymamy na górze 3, na dole otrzymamy wtedy 7, czyli ta odpowiedź jest odpowiedzią prawidłową. Zapraszam do zasubskrybowania kanału, aby być na bieżąco oraz pozostawienie łapki lub komentarza, jeśli materiał Ci pomógł. Do zobaczenia wkrótce.